Ja idę budować...
Witam, tu precelowice nowe, bo takie nazwał pewien człowiek. Dobrze.
Oddaję, oddawać plany Gwiazdy Śmierci.
Dobra, gdzie kto buduje domek?
Ja będę przerobić ten kościół. Ja, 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 be- ja przerabiam kościół.
Ty przerwałeś kościół. To ja zaklepuję tą górę tutaj.
To ja zaklepuję tą po przeciwnej.
Ja zaklepuję te jaskinie. Wszystkie jaskinie.
Ej, dobra.
Jak to?
No, sekta tajna. Ja buduję w stylu Gwiazdy Śmierci. Oddawać plany Gwiazdy Śmierci. Look. Ja jestem for... A tak w ogóle sobie wczytam teksturpaka na miecza świetlna.
Tak? A wyślisz mi go?
Tylko one, one, one nie działają, one nie działają, bo nie na tą wersję jest.
O, to za kastrat, głupi kastrat, nie no, co za bratek.
Ktoś wyszedł. Najprawdopodobniej Konrad.
Zało- założę się? Nie, nic się nie stało. Wersja. Tak, Konrad, nie, faktycznie Konrad napisał coś. Wersja.
Kon- Nie, Konrad wyszedł ogólnie z rozmowy.
Aha, on wszedł i wyszedł od razu. Ile on był tutaj, bo nawet nie zauważyłem.
Nie od razu, ale...
Albo on mówił, że musi kończyć.
A, to stąd wyszedł.
Ale on się... Ale nie wiem, dlaczego on się uczy, jak pani i tak jutro nie będzie tego pytała.
Nie, albo napisał poprawę przecież.
Chyba, że jak... A no tak. Ja.
Oddawać plany Gwiazdy Śmierci.
Luke, to ja jestem twoim ojcem. Co? A płaciłeś alimenty?
Ja-
Znaczy...
Ojcze, to płaciłeś alimenty? Skarbówka cię dopadnie.
Bieda. Nie, dobra, aktualnie dostajesz kika z, z serwera.
Skarbówka cię dopadnie. Skarbówka cię
S, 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 S.
Skar... Skarbówka cię dopadnie.
Kik.
Nie no, co ty robisz?
Skarbówka cię dopadła. S, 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 S. dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia, shiton, shiton.
Bratka dopadła skarbówka, bo nie płacił alimentów.
Oddawać podatki, bratki. O, <coughs> robimy oddawać podatki, bratki.
Czas na podatki kastratki. Co?
Robimy oddawać podatki, bratki. Oddawać plany Gwiazdy Śmierci. Pierwszy raz buduję w innym stylu niż w tym drewnie. Trochę dziwnie się z tym czuję.
W jakim drewnie zawsze budowałeś?
On ma rzeczywiście wykasowaną pamięć już. Jak, mo- jak można nie pamiętać, jakim ja drewnie budowałem?
Co to drewno?
Dokładnie.
Normalnie.
Nawet, nawet, nawet ten człowiek z...
To jest podstawowa, to jest podstawowa wiedza, którą cię uczą w szkole, w pierwszej klasie.
Nawet ten człowiek to pamięta.
Mm.
Ten człowiek, czyli mówi o tobie.
A.
O foczku?
Proszę.
Dokładnie. O, Filip... O, Wydra, wreszcie zgadłeś, o co chodzi. A, ja zapomniałem. O, dawać plany Gwiazdy Śmierci.
Ja wiem, o co chodzi.
Ja dzisiaj...
Ale tego nie powiem, bo mnie wywalisz, tak jak kiedyś.
Yo, zgadłeś. Tylko tym razem cię wywalił z grupy.
Mam, mia, mam cię domyśleć. Mam, mam cię domyśleć.
Tym razem bym cię wywalił z grupy. <laughs>
Tak, mam cię domyś-, mam się domyśleć.
Dokładnie.
U, dobra.
Ej, z czego fajnego zrobić krzyż, tak jakby tutaj? Nie zrobię, chciałem zrobić taki, żeby fajnie wyglądał, ale nie mam, nie ma żadnego tego takiego bloku, który by...
Posłuchaj mnie. Bierzesz blok taki.
No. Nie to! Boże!
O, dołączył. Yo, no odpisz mu. Yo.
Nie, nie dawaj tu żadnej głowy. To jest...
A ja robię ogromną restaurację w górze, przy okazji to będzie też moja baza.
A, czy- do, a w, w górze, czyli w jaskini, tak?
Brzmi jak plan.
No nie, kopię jaskinię swoją.
Brat będzie miał swoją grotę, tak jak w prawdziwym życiu.
Ja, a, napisz mu ok. Te, y, tepnij. Y, ukośnik O P panie Żyko.
Elevator, bro, elevator. Widzo-, widzowie, today we, we make elevator, elevator.
Język angielski na poziomie.
Na, wiesz, jak na poziomie po prostu B, tego. C jeden, C jeden.
Słucham jego angielskiego w pętli, mam ją na szyi.
<laughs>
Dlaczego nie płaciłeś alimentów? Skarbówka cię dopadła. Warto było? Przyznaj się, warto było.
Oddawać plany Gwiazdy Śmierci.
Luke, to ja jestem twoim ojcem. Ej, mogę zabić niewinnego osadnika?
Nie.
Niestety, ale wójt wioski powiedział nie.
Okej.
Dokładnie.
Kiedy jesteś wójtem?
Dobrze, że...
Ty się uważasz za wójta, chamie jeden?
Dobrze, że... Dobrze, dobrze, że za to się nie dostaje achievementu. Epoka kamienia. Bratku!
Dobra, a jak się nazywał ten taki dziwny blok, który jest taki, taki dziwny bardzo?
Mówisz o planie Gwiazdy Śmierci? Nie wiem.
Okej, mam już wszystkie bloki, żeby wybudować drzwi do mojej bazy.
Tak?
Mhm.
Nie lubię, jak jest noc.
Masz ostatnią bułkę z serem na koniec.
O, dziękuję. Mhm. To się nazywa coś.
Co dostałeś? Bułkę z...
Bułka z serem od babci.
Jo, masz jet, masz jackpot.
Mega Ochioski B D win.
Brat ma boom boom jackpot mega big win.
Ale ty, Kubuś, co robisz?
Kościół.
Kuba będzie papajem.
Kuba będzie Palpatinem.
O nie, kanclerz Karkatin. Ja za... Co ty mi tu robisz? Idź mi pan. Pan Jerzyk mi zrobił swastykę na środku.
Idź pan w chuj. Idź pan w chuj.
Tak. Ej, czy według was, jak się jedzie windą i obok jest przeszko- y, coś przeszklonego i tam jest lawa, to to jest dobry pomysł?
Idź pan w chuj.
Czyli nie.
Idź pan w chuj.
Dobra. Nie wypowiadaj się.
Idź pan w chuj.
Idź już skibidi toilet. Hi.
Idź pan w chuj.
Dobra.
No. Tak.
Tak, wykastruję brata. A czemu pytasz?
Idź pan w chuj.
Dobra. Marcel,
Co jest?
e, mam pomysł, bo jakby tutaj dodałem sobie takie na książki, nie? I mam pomysł, żeby w książkach zapisać całą Biblię.
<laughs> Bro, ej, to jest dobry pomysł.
Ale nie jakby ser serio, na serwerze, żeby
Popieram,
Ej, bo jest World Edit.
było.
popieram, popieram, popieram.
Czekaj, tylko sobie wyłączę. Marcel, ty w ogóle grasz na shaderach? Na shaderach? O.
Mm. O, no właśnie. A nie mam jak włączyć shaderów, bo nie mam Optifine'a.
Domyśl się.
Ale tak, tak serio, to ile masz F P S-ów na przykład na shaderach? Bo ja na moim laptopie nie mam jakoś bardzo dużo.
Aktualnie mam włączone ograniczenia shader, na ograniczenia F P S-owe. Ale na shaderach w Minecrafcie, tych na B, wiesz których na B,
Mhm.
to mam tak ze sto dwadzieścia.
A jak się bierze, jak się bierze World Edita?
Idź pan chuj.
Idź pan.
No, no na serio, jak się używa World Edita. Bo to jest ten World Edit, wiesz który.
E, Nie pamiętam, jak się używa.
Zawsze mi to, zawsze mnie to denerwuje, że nie ma tutaj guzika, tylko jest przycisk.
To jest ten...
Bum.
To jest ten World Edit aternosowy niestety.
Dobra, pobieram sobie Biblię P D F i wszystko leci teraz na książki.
Ksi- Książek ci braknie.
Znaczy, wiesz, ja też nie będę... Tylko ile może pomieścić książka w Minecrafcie, bo to też muszę wiedzieć, że też... Okej.
Tego co wiem, to to się robiło tak. Jeśli nie, to idź pan chuj.
I idź pan fuj.
Jak się robiło tą windę z piasku dusz i z wodorostów?
A po co ci wodorosty? Znaczy, możesz użyć wodorostów, ale nie musisz.
A jak to się robiło?
Wdajesz wodę, kładziesz wodor...
O, działa. Chyba mi zadziałało.
Mm, mm. Kropki mnie skopiowało, widzisz?
Ej, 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 w jakim ty stylu budujesz?
Zrób mi to, proszę.
Co ty budujesz?
Ja?
Nie.
Tam. A dlaczego w takim nie mogę?
Bo mi ząb za chwilę wypadnie. Oła.
Ej, te nowe takie białe drzwi mega fajnie wyglądają do tego kościoła.
Mm. Kuba?
No.
Co ty powiesz, żeby zrobić sektę?
Nie sekta, ale możemy jakby, wiesz, normalnie tutaj. Ja już Biblię robię, więc... Co z tego zrobić?
A jak wam wysadzę mi z klukiem bazy, to sorry, okej?
Jeszcze raz?
Nieważne.
To będzie funkcjonować.
Mówię, że jak mi z klukiem wam wysadzę bazy, to sorry.
No, jakby ja nie robię bazy, ja robię kościół, więc jak wysadzisz, to idź się, wy- to idź się wyspowiadać.
Bo za kościół.
Oj, sam, się, sam sobie bazę wysadziłem.
Ojej, oj.
Słabo, słabo.
No cóż, dziurę chciałem zrobić. Ustalmy.
Tutaj postawię, o.
Jestem inny.
Idealnie.
Ustalmy, że to był The Last Jedi i już nic tutaj nie ma. Opowiemy historię, że tutaj była walka na miecze świetlne naszym dzieciom.
No. Dobra.
Nie mam, dzie- nie będę mieć dzieci. Znaczy, nie wiem.
Real.
Nie wiem, żadna mnie nie będzie chciała.
D- dosłownie.
Wydra, wydra depresję moment. Wydra moment, depre, bardzo depresyjny moment.
Ej, ej, da się używać tutaj tych komend na szyb, ultra szybkie wagoniki?
Nie wiem właśnie. Chyba tak.
Mam nadzieję, że tak. Muszę, muszę się znęcać nad osobami, które nie dostarczają mi planów Gwiazdy Śmierci i, da, i dają mi burgery z, majon- z majonezem. Nienawidzę majonezu. Tylko w kanapeczkach.
No dobra, jak się nazywa ta komenda?
Nie wiem właśnie.
Z czego ja mogę mieć podłogę? Ja no majne. Tego? Jak to wygląda z tego?
Jest dość długi.
Oj!
Prymitywnie nie wiem. Raczej dobrze.
Co?
Ej, bo mi misklikiem buchło trochę.
Mam nadzieję, że nie gdzieś koło mnie.
Nie no, mis- po prostu sobie wysadzam wagoniki z T N T.
Box, box.
No, skoro już sobie swoją bazę wysadziłem, to czemu nie zrobić ogromny krater i wypełnić go redstone'em?
Rel. Relujesz, bratku.
Dobra, ustalmy, że ja będę z powrotem, bo mi się nudzi, więc wybuduję restaurację, gdzie będę wam dodawał dziwne rzeczy do jedzenia.
O, moja ulubiona restauracja.
Odwiedził mnie Skibidi Toilet. Kuba.
Dosłownie.
Odwiedził mnie Skibidi Toilet w mojej restauracji.
Brysk, the toilet.
Oj, Filip, ty nawet nie wiesz. Nawet, nawet tego nie wiesz.
A nie! Wiem, nie, już wiem o co chodzi, już wiem o co chodzi. Oglądałem to, tak.
Filip nie jest, Filip nie jest original gangster.
Ale oglądałem to.
Tylko, tylko prawdziwi O G oglądali mój jedyny odcinek z Robloxa. Kuba wys-, Kuba wys-, Kuba wysyłałem ci go, ale nie wiem, czy go oglądałeś.
Tylko prawdziwi O G, tylko prawdziwi O G wiedzą, jakie auto zbudowałeś.
Bo go potem musiałem usunąć, bo potem go usunąłem.
Na tym odcinku z Robloxa ja nie byłem przypadkiem.
Nie. Nikogo z was nie było.
A wtedy nie...
Marcel?
Co jest?
Tylko prawdziwi O G wiedzą, jakie auto zbudowałeś w LEGO Fortnite.
O, tak.
Ja wiem.
No to jaki?
Battle Bus.
O nie, nie jesteś prawdziwy O G.
A nie, limuzyna, limuzyna. Po- Pomyliłem się.
Lamozyna.
Lamuzyna.
Lamozyna.
Czy twój brat się właśnie coś kłóci?
Tylko prawdziwi O G jaka był, wiedzą, jaka była epidemia.
Jakubie?
Pamiętają epidemię.
Mm.
Nie gadaj, Kuba, że nie pamiętasz epidemii.
Nie no, ja pamiętam.
No to, a Filip, ty pamiętasz? Bo ty się, Filip, nie wydajesz prawdziwym O G, więc gadaj, jaka była epidemia.
Muszę sobie przypomnieć.
Marcel, chcesz sobie zobaczyć tą, bo ogólnie postawiłem Biblię w kościele jak na razie.
Dobrze. Dobrze. Ja będę się już kończyć, ale gadaj, gadaj jaka była epidemia, Filip.
Nie wiem, zapomniałem.
Dobra, do, dam wam Aternos, żebyście mogli odpalić serwer i dodawać różne rzeczy,
Tutaj jest Biblia.
Dobra.
więc Filip i Kuba, podajcie mi swoje niki na Aternosie.
Mhm. E, już ci podaję.
No nie, nie.
Czekaj.
Po, dodaj jakieś fajne teksturpaki, tak na serio fajne, okej?
Ja się po prostu nazywam Foczo, ja się po prostu nazywam Spo- Foczo i spoko, dodam coś fajnego.
Ale typu grubie świnie czy coś takiego, ale wiesz.
Mhm, nie rozumiem.
Ale wszystko z małej, wszystko z dużej.
Ja mam taki sam jak zawsze.
Jedna z dużej.
Wszystko z małej u mnie. Wszystko u mnie z małej.
Ja mam, y, ja mam tak samo, tylko bez X D na końcu. Pan Jerzyko jest bardzo samotny.
Pan Jerzyko w ogóle jest?
Tak jest. Musiałem się do ciebie teleportować, bo on jest w jakiejś dziurze i się do niego tepłem.
Czyli masz jedno z dużej, z S z dużej, reszta z małej, bez X D.
Tak. Tak. Robimy panu to na gejo. Numer A czy numer B? Nie dziwniało. Gdzie ty będziesz miał bazę, Jakubie?
Nie wiem właśnie jeszcze. Why?
Będziesz miał sekty w kościele?
Nie. Light.
Dobrze mi to słyszeć. Oj.
Ja się... Lum. A, lum.
Ej, bo villager przez przypadek popchnął wagonik, ale nie wybuchł. Dobra.
Uroczo tam się bawisz, przyjacielu.
Filip, idę ci coś sprzedać. Dzień dobry.
Priwiet.
Priwiet. Da. Ty mój drug, więc ja nie płowar, ja nie muzykant, ja nie polityk. Ja, przy, ja kupiec.
No dobra, to co chce pan sprzedać?
A, takie coś. Widzisz?
Nie, nie, błagam cię, nie rób tego.
Widzisz? Takie coś.
Nie chcę tego. Nie, nie chcę tego.
Jak pan lubi, to mogę dać jeszcze, jeszcze inne takie, na przykład takie, o, jeszcze więcej.
Nie. Nie, nie chcę, nie chcę, nie. No nie rób, to nie jest śmieszne.
Jak nie?
No i usuń to teraz.
To jest ultra śmieszne. Usuń to teraz.
No ale usuń to teraz. No, co to zro...
No i usuń to teraz. Co, ja to postawiłem, żeby to usuwać.
No i co ja mam z tym zrobić?
To Marcel zrobi w ogóle.
No to chodź do mnie. Tylko uważaj.
Nie, jak na razie.
Tepnij się. Nie, tepnij się do mnie.
No.
Ej, fajne, fajne, fajne.
Czekaj chwilę.
Czemu, tylko czemu jesteś niebieski i goły?
Bo mogę. A, to zrobił.
No co? Już nie takiego nie zrobiłem, co nie?
Jest.
Tego tutaj zbyt dużo, tego się nie da chyba rozwalić.
Tylko jeden sposób. Rozwaliłeś?
Tak.
Rozwaliłeś, dzięki.
Box.
Precel protip. Nie każdy twój żart, który myślisz, że jest śmieszny, jest śmieszny.
Kurde. Nie masz racji.
Zdziwi się.
Każdy jest śmieszny.
Bardzo. Zwłaszcza te... Moim, moim ulubionymi są te, gdzie innym dzieje się krzywda, a ty się z nich śmiejesz.
O, też są te moje ulubione. Już mamy podobny gust.
No widzisz.
A teraz dam wam fajne liście do ekwipunku.
Nie, Marcel, proszę cię.
Jak dasz mi liście w kształcie swastyki, to
Marcel, proszę cię, wywal to.
A zobaczcie sobie, że te, wiecie, że te liście można zjeść?
wypier...
A możecie to, możesz to wywalić, proszę cię.
No okej.
Dzięki.
Okay. No co, ale sobie zjedzcie te liście.
Wypisz sobie. Usunąłem je wszystkie.
To ci dam trochę jeszcze.
Jak... Daj jeszcze trochę. Ale tyle starczy.
Ale nie wszystkim.
No i co z tego? Zjedz sobie je.
No ale co mi się stało, jak je zjadłem?
No nic. Ale ta, takie będzie jedzenie sprzedawane.
Jo, ale ty masz ładną tą restaurację.
Ja odbuduję ją. Bo lekko mi się bum bum zrobiło.
A za stan ugryzisz bonbon, barbielowka się zrobiła.
No dobra, to ja już lecę, pa.
To cześć.
Siema.
Koniec pierwszego odcinka z Precelowic nowych, jej.